Meksykański rząd zadał właśnie bezpośredni cios Stanom Zjednoczonym. W historycznej decyzji Meksyk ogłosił, że od pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku zabroni wszystkim amerykańskim komercyjnym samolotom towarowym lądowania na swoich lotniskach. Środek ten nie tylko zakłóca logistykę transportu między dwoma krajami, ale stanowi znaczącą eskalację napięć gospodarczych i politycznych, zwłaszcza po ponownym wyborze Donalda Trumpa. Co jednak zmotywowało Meksyk do przyjęcia tak radykalnego stanowiska? I co ważniejsze, w jaki sposób jest to bezpośrednio związane z taryfami i polityką Trumpa, zwłaszcza nowymi podatkami od meksykańskiego importu, zakaz komercyjnych lotów towarowych z U S A to nie tylko kwestia logistyki, to wyraźny sygnał suwerenności i oporu gospodarczego. Meksyk, kierowany przez prezydent Claudię Sheinbaum, ogłosił, że decyzja została podjęta jako środek odwetowy wobec polityki Trumpa, która miała poważny wpływ na meksykańską gospodarkę. Odkąd Trump objął urząd w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, napięcia między oboma krajami tylko wzrosły, zwłaszcza po nałożeniu wysokich ceł na meksykańskie produkty. Stosunki dwustronne, które już były skomplikowane, stoją teraz w obliczu punktu krytycznego, który może mieć znacznie szersze reperkusje. Wpływ tego zakazu będzie odczuwalny głównie w branżach zależnych od szybkiego transportu towarów, takich jak elektronika i przemysł motoryzacyjny. Giganci, tacy jak Amazon, G M i Ford, którzy polegają na Meksyku przy wysyłce części i produktów do U S A, znajdują się teraz w trudnej sytuacji z ryzykiem sparaliżowania ich łańcuchów dostaw. Ale ta decyzja dotyczy znacznie więcej niż tylko logistyki. To polityczny i symboliczny ruch, który stawia Meksyk na czołowej pozycji na arenie międzynarodowej. Ale jak doszliśmy do tego punktu, aby zrozumieć wpływ tego środka, musimy spojrzeć wstecz i przeanalizować politykę gospodarczą Trumpa. Od początku swojej drugiej kadencji Trump dał jasno do zrozumienia, że jego agresywna agenda handlowa oparta na taryfach celnych i haśle „kupuj amerykańskie, zatrudniaj amerykańskie” była priorytetem. Nałożył dwudziestopięcioprocentowe cła na wszystkie towary importowane z Meksyku, w tym samochody, produkty rolne i elektronikę. Ideą tych ceł było ograniczenie kryzysu związanego z fentanylem, który Stany Zjednoczone kojarzą z przemytem narkotyków z Meksyku, a także zachęcenie do amerykańskiej produkcji krajowej. Jednak wpływ tej polityki na Meksyk był druzgocący. Presja gospodarcza dramatycznie wzrosła, a Meksyk, który jest jednym z największych partnerów handlowych U S A, zobaczył, że jego produkty stały się droższe dla amerykańskich konsumentów.
Koszty podstawowych produktów takich jak awokado, tequila i części samochodowe zaczęły rosnąć na półkach amerykańskich supermarketów. Sytuacja ta wywołała frustrację na meksykańskiej ziemi, a odpowiedzią była seria środków zaradczych z zakazem samolotów towarowych będącym najnowszym krokiem w napiętej eskalacji. Decyzja Meksyku o zakazie lotów amerykańskich samolotów towarowych nie była odosobnionym środkiem. W rzeczywistości była to kulminacja serii działań odwetowych, które zostały już przygotowane przez meksykański rząd. Kiedy Trump nałożył pierwsze aranże w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, Meksyk nie zawahał się odpowiedzieć. Już w lutym prezydent Claudia Sheinbaum ogłosiła piętnastoprocentowy wzrost podatków od amerykańskich produktów rolnych i stalowych, bezpośrednio szkodząc amerykańskim rolnikom, którzy są zależni od rynku meksykańskiego. Lista dotkniętych produktów obejmowała podstawowe produkty takie jak kukurydza, która jest szeroko eksportowana do Meksyku, oraz stal, która ma kluczowe znaczenie dla kilku amerykańskich gałęzi przemysłu. Ponadto w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego meksykański rząd wprowadził nowe ograniczenia dla amerykańskich firm energetycznych, jeszcze bardziej osłabiając dwustronną wymianę handlową. Ale zakaz komercyjnych samolotów towarowych stanowi znacznie bardziej zdecydowane działanie. Wprowadzając zakaz, Meksyk wpływa nie tylko na handel, ale także na jeden z filarów międzynarodowej logistyki – transport towarów drogą powietrzną. Te łuki logistyczne, które obejmują szybki transport produktów, takich jak elektronika i części samochodowe, mają kluczowe znaczenie dla firm takich jak Amazon, General Motors i Ford, które zależą od sprawnej dostawy zaawansowanych technologicznie komponentów. Wprowadzając ten zakaz, Meksyk wysyła jasny komunikat: możemy zaszkodzić U S A w taki sam sposób, w jaki oni szkodzą nam. Odwet ma nie tylko wymiar ekonomiczny, ale także symboliczny, demonstrując determinację Meksyku, by bronić się jako suwerenny naród, który nie poddaje się presji jednostronnej polityki narzucanej przez Waszyngton. Ale czy ta strategia będzie skuteczna w dłuższej perspektywie? W rzeczywistości Meksyk ryzykuje własną gospodarkę, podejmując tak odważny krok. Chociaż handel z U S A ma kluczowe znaczenie dla jego gospodarki, a osiemdziesiąt procent meksykańskiego eksportu trafia do Stanów Zjednoczonych. Wpływ tego środka może być katastrofalny, zarówno dla sąsiedniego kraju, jak i Meksyku. Pytanie brzmi, w jakim stopniu Meksyk może sobie pozwolić na dalszą eskalację napięć bez ponoszenia poważnych szkód gospodarczych. Ponadto decyzja ta może wpłynąć na szersze stosunki handlowe. W ramach traktatu U S M C A Umowa między Stanami Zjednoczonymi a Meksykiem i Kanadą, który został zaprojektowany w celu uregulowania handlu między tymi trzema krajami. Zawieszenie amerykańskich komercyjnych lotów towarowych zagraża pomyślnemu wdrożeniu umowy, czyniąc sytuację jeszcze bardziej niestabilną. To, co kiedyś wydawało się negocjacjami handlowymi z równowagą korzystną dla wszystkich zaangażowanych stron, teraz przekształciło się w grę o władzę, której konsekwencje mogą być znacznie bardziej dalekosiężne i nieprzewidywalne. Teraz, gdy firmy próbują się dostosować, będziemy szukać alternatyw dla transportu lotniczego między tymi dwoma krajami. Alternatywne trasy, takie jak loty przez inne kraje, takie jak Kanada, a nawet Chiny, zaczynają być omawiane. Alternatywy te wiążą się jednak ze znacznie wyższymi kosztami i w większości przypadków są mniej wydajne. Oznacza to, że oprócz natychmiastowego wpływu na firmy, w dłuższej perspektywie kryzys ten może skutkować jeszcze wyższymi kosztami dla amerykańskich konsumentów. W rzeczywistości Meksyk, przyjmując tak zdecydowane stanowisko, nie tylko wpływa na Stany Zjednoczone, ale także tworzy pole minowe niepewności w globalnym handlu. Scenariusz wojny handlowej na pełną skalę między dwoma krajami wydaje się teraz bardziej możliwy niż kiedykolwiek wcześniej, z ryzykiem eskalacji w regionalny, a nawet globalny konflikt gospodarczy. Decyzja Meksyku o zablokowaniu amerykańskich komercyjnych samolotów towarowych nie tylko wpływa na stosunki dyplomatyczne między oboma krajami, ale także zagraża kilku kluczowym branżom zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i Meksyku. Jednym z najbardziej dotkniętych sektorów będzie przemysł motoryzacyjny, który w dużej mierze opiera się na szybkiej wymianie części i komponentów między oboma krajami. Producenci tacy jak Ford i General Motors, którzy działają w oparciu o modele produkcji just in time, mogą stanąć w obliczu poważnych zakłóceń. Dostawy części samochodowych z Meksyku, które są niezbędne dla linii montażowych w U S A, zostaną poważnie zakłócone, co spowoduje opóźnienia w produkcji i wzrost kosztów produkcji. Ale wpływ ten wykracza poza sektor motoryzacyjny. Firmy technologiczne takie jak Amazon i inni giganci handlu elektronicznego polegają na ładunkach lotniczych, aby zapewnić szybką dostawę produktów o wysokiej wartości, takich jak elektronika i urządzenia. Zakłócenia w transporcie lotniczym towarów, zwłaszcza w przypadku produktów wrażliwych na czas, mogą prowadzić do wydłużenia czasu oczekiwania konsumentów i firm. W rezultacie duże firmy, które polegają na stałym i szybkim przepływie towarów, mogą zostać zmuszone do zmiany swoich strategii logistycznych, a tym samym do poniesienia dodatkowych kosztów. W dłuższej perspektywie wyższe koszty wysyłki, które są produktem ubocznym zakazu, będą miały negatywny wpływ na ceny produktów.
Wyobraźmy sobie na przykład, że cena samochodu, komputera lub telefonu komórkowego wzrasta o pięćset dziesięć procent z powodu wzrostu kosztów logistyki i transportu. Ten wzrost cen wpłynie bezpośrednio na amerykańskiego konsumenta, który już teraz boryka się z niestabilnym otoczeniem gospodarczym, rosnącą inflacją i wyższymi cenami podstawowych produktów. Ponadto konsekwencje poniosą również branże zależne od handlu transgranicznego, takie jak przemysł spożywczy. Meksyk jest jednym z największych dostawców produktów rolnych do U S A, a wszelkie zakłócenia w tych dostawach mogą prowadzić do niedoborów żywności i wzrostu kosztów takich produktów jak owoce, warzywa i mięso. Może to jeszcze bardziej zaostrzyć presję na ceny konsumpcyjne, zwłaszcza w przypadku artykułów spożywczych, które już są narażone na wzrost z powodu ceł. Nie można również ignorować wpływu na Meksyk. Choć decyzja ta miała charakter odwetowy, stawia ona ten kraj w delikatnej sytuacji. Meksyk jest uzależniony od handlu z U S A, a przerwanie przepływów handlowych może jeszcze bardziej zaszkodzić meksykańskiej gospodarce, która już zmaga się z rosnącymi cłami i presją na przemysł. Jednak decyzja o zablokowaniu amerykańskich samolotów towarowych jest również strategicznym posunięciem mającym na celu zagwarantowanie suwerenności gospodarczej kraju, wysyłając jasny komunikat do Waszyngtonu: Meksyk nie podda się narzuconym przez Waszyngton. Oprócz bezpośrednich konsekwencji gospodarczych, środek ten ma również znaczący koszt polityczny. Przyjmując takie stanowisko, meksykański rząd może ustanowić niebezpieczny precedens dla innych krajów, które czują się zagrożone polityką gospodarczą Trumpa. Inne kraje, takie jak Kanada, mogłyby pójść w ich ślady i przyjąć podobne środki, co miałoby zwielokrotniony wpływ na globalne łańcuchy dostaw. Wojna handlowa między Stanami Zjednoczonymi a ich sąsiadami może zatem rozprzestrzenić się na inne rynki i wpłynąć na gospodarki na całym świecie. Ponieważ łańcuchy dostaw są już zestresowane z powodu pandemii i innych globalnych kryzysów, wszelkie dalsze zakłócenia w handlu transgranicznym mogą mieć jeszcze większe reperkusje. Rozwiązanie tego problemu nie będzie łatwe. Zaangażowane kraje będą musiały znaleźć sposoby na rozwiązanie tych napięć bez dalszego niszczenia swoich gospodarek i rynków globalnych. Na razie jednak wojna handlowa między U S A a Meksykiem wydaje się tylko zaostrzać. Meksykańska blokada amerykańskich samolotów towarowych to nie tylko kwestia gospodarcza, ale posunięcie o ogromnych implikacjach geopolitycznych.
Opowiadając się przeciwko jednostronnej polityce Trumpa, Meksyk nie tylko rzuca wyzwanie amerykańskiej hegemonii gospodarczej, ale także wysyła jasny sygnał o swojej niezależności politycznej i gospodarczej. Przyjmując postawę oporu, meksykański rząd wzmacnia swoją suwerenność i pokazuje światu, że nie jest skłonny ugiąć się pod presją U S A, co może zainspirować inne kraje do przyjęcia podobnego podejścia. Działanie to jest szczególnie istotne w kontekście obecnych stosunków globalnych. Meksyk, który w przeszłości był bliskim sojusznikiem gospodarczym U S A, obecnie znajduje się w pozycji konfrontacyjnej. Ta zmiana dynamiki może zachęcić inne kraje Ameryki Łacińskiej, takie jak Argentyna, Wenezuela, a nawet Brazylia, do zakwestionowania ich relacji ze Stanami Zjednoczonymi i być może poszukiwania alternatyw w handlu z mocarstwami spoza Zachodu, takimi jak Chiny i Rosja. Skutkiem tego byłaby rekonfiguracja sojuszy na kontynencie, co mogłoby zmniejszyć wpływy U S A w regionie. Co więcej, napięcia między U S A a Meksykiem mogą mieć trwałe konsekwencje dla bezpieczeństwa i polityki światowej. Meksyk, otwarcie kwestionując politykę Trumpa, mógłby wywołać efekt domina, który zmusiłby U S A do ponownego rozważenia swojej polityki zagranicznej i strategii handlowych, szczególnie w odniesieniu do najbliższych sąsiadów. Co więcej, taka postawa może również zachęcić inne kraje na całym świecie do zdystansowania się od polityki Trumpa, która jest postrzegana jako odzwierciedlenie rosnącej izolacji U S A od reszty świata. Wraz z rosnącym oporem Meksyku i osłabieniem tradycyjnych sojuszy może nastąpić globalny ruch dostosowawczy. Kraje, które tradycyjnie sprzymierzały się z U S A, zaczynają teraz szukać nowych partnerstw, koncentrując się na bardziej zglobalizowanej i współzależnej gospodarce zamiast poddawać się presji polityki protekcjonistycznej. Wzrost potęg, takich jak Chiny, które wykorzystały próżnię pozostawioną przez wycofanie się U S A z różnych umów handlowych i sojuszy, staje się coraz bardziej widoczny. Reakcja Trumpa na te nowe wydarzenia będzie miała kluczowe znaczenie dla określenia przyszłej pozycji U S A na arenie międzynarodowej. Tymczasem globalna reakcja na stanowisko Meksyku wobec U S A ma ogromne znaczenie. Reakcja innych krajów, zwłaszcza tych, które mają bliskie powiązania gospodarcze i polityczne z U S A, będzie wskazywać na to, jak głęboki będzie wpływ tego kryzysu handlowego. Ryzyko jest jasne, konflikt między dwoma krajami może się rozprzestrzenić, wpływając nie tylko na handel dwustronny, ale także na stabilność stosunków międzynarodowych, tworząc nowe strefy niestabilności gospodarczej i politycznej.
Rząd U S A ze swojej strony już dostrzega reperkusje tego bezpośredniego wyzwania. Jeśli konflikt nadal będzie się nasilał, strategia Trumpa polegająca na dążeniu do wzmocnienia amerykańskiego przemysłu krajowego poprzez promowanie polityki izolacjonizmu może mieć odwrotny skutek. Wpływ na lokalne gospodarki wraz ze wzrostem kosztów i utratą dostępu do kluczowych rynków może jeszcze bardziej zaszkodzić Amerykanom, zwłaszcza tym najbardziej dotkniętym rosnącymi cenami surowców. Jeśli Meksyk będzie nadal przeciwstawiał się Waszyngtonowi za pomocą środków odwetowych, koszty tej wojny handlowej będą coraz większe dla obu stron. Wojna handlowa między Stanami Zjednoczonymi a Meksykiem to nie tylko spór między dwoma krajami. Ekonomiczne reperkusje tej eskalacji wpływają na rynki i gospodarki na całym świecie. Blokada amerykańskich samolotów towarowych stanowi punkt zwrotny, którego konsekwencje wykraczają poza dwustronne stosunki między oboma krajami. Podczas gdy Meksyk zadaje bezpośredni cios amerykańskiej logistyce, wpływ może być odczuwalny w skali globalnej, zwłaszcza w czasie, gdy łańcuchy dostaw są już napięte z powodu poprzednich kryzysów gospodarczych i pandemii. W Stanach Zjednoczonych zakaz wpłynie na wiele kluczowych branż, które zależą od handlu transgranicznego z Meksykiem, zwłaszcza na duże korporacje. Sektor motoryzacyjny, który już zmaga się ze zwiększonymi cłami importowymi, ma teraz do czynienia z bezpośrednim zakłóceniem łańcuchów dostaw części i komponentów. Może to spowodować znaczny wzrost kosztów produkcji, a w konsekwencji cen pojazdów. Firmy takie jak Ford i G M, które opierają się na modelu produkcji just in time, odczują bezpośredni wpływ, stając w obliczu nie tylko opóźnień, ale także rosnącej presji finansowej. Skutki mogą wykroczyć poza przemysł motoryzacyjny i dotknąć wszystkie sektory zależne od szybkiego transportu towarów. Ponadto handel elektroniczny, który już wcześniej rozwijał się wykładniczo, może stanąć w obliczu spowolnienia. Firmy takie jak Amazon, które polegają na transporcie lotniczym w celu zapewnienia szybkich i wydajnych dostaw, będą zmuszone do znalezienia nowych alternatyw, co nieuchronnie spowoduje wzrost kosztów operacyjnych. Koszty te z kolei zostaną przerzucone na konsumentów, jeszcze bardziej podnosząc ceny produktów codziennego użytku, takich jak elektronika i szybko zbywalne artykuły konsumpcyjne. Efekt ten nie będzie jednak ograniczony do Stanów Zjednoczonych. Meksyk, który już teraz znajduje się w trudnej sytuacji ze względu na swoją zależność od handlu z U S A, również będzie musiał stawić czoła poważnym konsekwencjom. Chociaż środek ten był odwetem za politykę handlową Trumpa, może on mieć negatywny wpływ na meksykańską gospodarkę, zwłaszcza w odniesieniu do eksportu do Stanów Zjednoczonych. Środek ten bezpośrednio wpływa na branże, które zależą od szybkiego eksportu na rynek amerykański.
A reakcja na te ograniczenia może spowodować, że amerykańscy importerzy będą szukać alternatyw w innych krajach, co może jeszcze bardziej zaszkodzić Meksykowi. W dłuższej perspektywie ta wojna handlowa może wywołać efekt domina, wpływając na inne kraje utrzymujące stosunki handlowe z U S A i Meksykiem. Kanada, strategiczny partner w traktacie U S M C A, może zostać wciągnięta w ten konflikt, jeśli Stany Zjednoczone zdecydują się zintensyfikować C Ł A lub restrykcyjną politykę, co może stworzyć nowy front oporu. Ponadto inne kraje, które już zaczęły postrzegać rosnący protekcjonizm U S A jako przeszkodę dla swoich gospodarek, mogą teraz zwrócić się do nowych sojuszników handlowych, takich jak Chiny i kraje Unii Europejskiej. Ryzyko globalnego spowolnienia gospodarczego, które już wcześniej budziło obawy, teraz staje się jeszcze bardziej nieuchronne. Nie należy również lekceważyć wpływu na łańcuchy dostaw. Szlaki handlowe łączące U S A z Meksykiem mają kluczowe znaczenie dla światowego handlu. Jeśli szlaki te zostaną zablokowane lub znacząco naruszone, globalne firmy będą musiały szybko się dostosować, co może doprowadzić do kryzysu dostaw na skalę globalną. Mogłoby to wpłynąć na wszystko od produkcji elektroniki po produkcję samochodów i dystrybucję żywności, tworząc efekt falowania, który doprowadziłby do wzrostu cen i niedoborów podstawowych produktów na całym świecie. Najbliższa przyszłość między Stanami Zjednoczonymi a Meksykiem wydaje się niepewna, a wpływ tej wojny handlowej może się nadal rozprzestrzeniać, wpływając na globalną gospodarkę i zmieniając równowagę geopolityczną. W miarę wzrostu napięć i nasilania się działań odwetowych pojawia się kilka pytań o to, co będzie dalej. Czy Stany Zjednoczone wycofają się ze swojej protekcjonistycznej polityki, czy też będą nadal wywierać presję na swoich sąsiadów? Czy Meksyk będzie dalej rozszerzał swoje środki odwetowe, czy też będzie szukał dyplomatycznego rozwiązania? I co najważniejsze, jaka będzie rola innych krajów, zwłaszcza tych, które znajdują się w pozycji neutralnej lub mogą skorzystać na niestabilności na światowych rynkach? Jednym z możliwych rozwiązań byłyby negocjacje między oboma krajami, co jak dotąd wydaje się mało prawdopodobne, biorąc pod uwagę agresywną postawę obu stron. Jeśli jednak konsekwencje gospodarcze staną się nie do utrzymania, przywódcy obu krajów mogą zostać zmuszeni do negocjacji. Meksyk dał już jasno do zrozumienia, że jest gotów oprzeć się naciskom Trumpa, ale jednocześnie rzeczywistość jest taka, że kraj ten nie może ignorować niszczycielskich skutków, jakie ta wojna handlowa może mieć dla jego własnej gospodarki. Kluczem do rozwiązania tego impasu będzie znalezienie równowagi między interesami narodowymi obu krajów. Meksyk będzie musiał upewnić się, że jego polityka odwetowa nie zaszkodzi jeszcze bardziej jego gospodarce, zwłaszcza biorąc pod uwagę jego zależność od eksportu do U S A.
Z drugiej strony Stany Zjednoczone muszą zdać sobie sprawę, że izolacjonistyczna strategia może jeszcze bardziej zaszkodzić ich własnemu przemysłowi i konsumentom, a także osłabić ich globalne sojusze. W idealnej sytuacji oba kraje powinny znaleźć rozwiązanie, które przyniesie korzyści ich gospodarkom bez powodowania dalszych szkód, ale będzie to wymagało ustępstw z obu stron. Prawdopodobieństwo szybkiego rozwiązania wydaje się jednak niewielkie, ponieważ agresywne stanowiska Trumpa i Sheinbaum wskazują, że oba rządy są skłonne realizować swoje strategie, nawet jeśli oznacza to wysokie koszty gospodarcze. Istnieje ryzyko, że sytuacja przeciągnie się na dłużej, powodując nieodwracalne szkody dla gospodarek i stosunków dyplomatycznych. Jeśli ten impas się utrzyma, możemy zobaczyć, jak konflikt rozszerza się na inne obszary, takie jak cyberbezpieczeństwo, polityka zagraniczna, a nawet przemysł obronny, a kraje takie jak Kanada już dyskutują o możliwości nałożenia własnych represji. Sytuacja jest złożona i nie można wykluczyć szerszego kryzysu. Podczas gdy Stany Zjednoczone i Meksyk ścierają się ze sobą, społeczność międzynarodowa bacznie się temu przygląda. Zagrożona jest stabilność globalnych stosunków gospodarczych, łańcuchów dostaw i całego handlu międzynarodowego. Pozostaje pytanie, w jakim stopniu Stany Zjednoczone i Meksyk są skłonne poświęcić swoje gospodarki w imię suwerenności i polityki wewnętrznej i co to będzie oznaczać dla przyszłości globalnego handlu. Ostatecznie stawką jest coś więcej niż tylko spór handlowy. Jest to walka o przywództwo w światowym handlu, o suwerenność gospodarczą, a przede wszystkim o zdefiniowanie roli każdego kraju na arenie międzynarodowej. To, co wydarzy się w nadchodzących miesiącach, może na nowo zdefiniować stosunki międzynarodowe na pokolenia. Odpowiedź na ten kryzys leży nie tylko w rękach Trumpa czy Sheinbaum, ale także w wyborach, których dokonają inne kraje w obliczu rosnącej niestabilności, jaką generuje ta wojna handlowa. A teraz chciałbym poznać Twoją opinię na ten temat. Czy ten kryzys to dopiero początek nowej ery globalnych sporów handlowych? A może wkrótce zobaczymy punkt zwrotny w negocjacjach między U S A a Meksykiem? Zostaw swój komentarz poniżej i podziel się swoimi przemyśleniami. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby otrzymywać więcej aktualizacji na ten i inne kontrowersyjne tematy.